W razie jakbyście się Państwo zastanawiali, jak się rozwinęła sytuacja z tymi butelkami, to my z panem Hubenem tutaj
Kupiliśmy.
kupiliśmy. I teraz idziemy. Idziemy do domu. Yy, właśnie zrobiliśmy sobie przerwę, żeby chwilę posiedzieć yy, przy rzece, pokontemplować. Ciężkie te butle jak jasna cholera, ale doniesiemy, doniesiemy. Doniesiemy, a jak dzieciory będą niegodziwe albo będą za długo siedziały przy kompach, to będziemy kazać im myć te butelki.
Tak jest plan. No. A co będzie, to wie. Pa.
Pa!